Cześć, witam Was na przygotowaniu e, wprowadzającym do nowego tygodnia, tygodnia, który wcale nie musi być e, jakoś mocno łatwy, jeżeli chodzi o sytuację przede wszystkim od strony makroekonomicznej. Powiem, mamy początek miesiąca, a nie tylko początek tygodnia, więc sporo danych z amerykańskiego rynku pracy, jak, jak co miesiąc, pierwszy piątek N F P, ale nie tylko N F P, bo wcześniej już dzisiaj mamy kilka danych, jak chociażby I S M, więc tutaj z całą pewnością od strony makroekonomicznej czeka nas sporo publikacji, które będą z całą pewnością mogły mieć spory wpływ na to, jak zachowała się będzie cena. Dodatkowo ja, <clears throat> niejako na domiar złego mamy tutaj też do, będziemy mieli też do czynienia z sesją wolną od handlu, Święto Niepodległości, czwartego lipca. No i tutaj też powstaje pytanie, jak tak naprawdę podchodzi do tego tygodnia, bo z jednej strony czwartego lipca wypada w czwartek, potencjał do długiego weekendu, jednakże później mamy też dodatkowo te dane z amerykańskiego rynku pracy, o których wspomniałem przed chwilą, jeżeli chodzi o piątek, więc tutaj no, ciężko jest na, na ten moment stwierdzić, jak ten, jak ten tydzień może wyglądać, jeżeli chodzi o, o rozkład chociażby wolumenu, jak ten handel będzie przebiegał, jeżeli chodzi o, o najbliższe pięć dni. Dlatego też mówię, warto by było wziąć to pod uwagę już dzisiaj i w jakiś stopniu odpowiednio przygotować się do tego tygodnia, wziąć pod uwagę to, że będzie sporo publikacji, ma, będziemy do czynienia ze skróconym tygodniem, jeżeli chodzi o handel, także tutaj na pewno jest to dosyć niestandardowa sytuacja i, i, no i tak jak mówię, trzeba, trzeba uważać po to, aby nie dać się złapać w jakieś e, dziwne pułapki, jeżeli chodzi o, o podwyższony czy znacząco zmniejszony wolumen. E, tak samo sesja piątkowa, możliwe, że to co, to, co po N F P, e, to będzie tyle, jeżeli chodzi o handel, także no mówię, trzeba to wszystko wziąć pod uwagę i gdzieś tam wkalkulować, jeżeli chodzi o, o planowanie e, nadchodzących pięciu, czy też w tym przypadku czterech dni sesyjnych. I teraz kończąc niejako ten wątek e, danych makro, dnia wolnego od handlu, warto by było też tutaj dorzucić taką informację, którą znaleźć możecie na, na stronie C M E, bowiem patrząc na, na to, co właśnie teraz widzicie na ekranach, czyli rozkład tego dnia, dnia, dnia wolnego od handlu, czwartek, Dzień Niepodległości, widzimy, że tak naprawdę futuresy na, na indeksy akcyjne, jeżeli dobrze czytam, a powiem, przyznam szczerze, że też mnie to trochę zaskoczyło, handel będzie mm, przerwany już w środę o godzinie szesnastej, przepraszam, o dwunastej piętnaście czasu amerykańskiego, więc tutaj, jeżeli dobrze kojarzę, to jest chyba E T jako, albo C T. W każdym razie, tak czy tak, widzimy, że standardowo mamy zamknięcie o godzinie szesnastej, tak, tak w środę cztery godziny wcześniej, więc prawdopodobnie już w środę ten handel nie będzie wyglądał tak, jak wygląda to standardowo, mniejsze obroty, krótsza, krótsza sesja, czwartek w ogóle wolny, no i pytanie, co z piątkiem, także no tutaj weźcie to pod uwagę, miejcie gdzieś z tyłu głowy to, że ten handel, jeżeli chodzi o indeksy akcyjne, będzie krótszy w trakcie sesji środowej i, i, i tak jak mówię, żeby, żeby się nie okazało, że ktoś będzie miał otwarte pozycje wczesnym popołudniem, jeżeli chodzi o, o czas amerykański, czy też wieczorem, jeżeli chodzi o tutaj nasz czas europejski i zdziwi się, że nagle handel zostanie wstrzymany i, i pozycje no nie będzie w stanie w żaden sposób ich zamknąć, a później, jak widzicie, otwarcie dopiero, dopiero w piątek, więc no, trzeba to na pewno mieć z tyłu głowy i nie dać się złapać w tą, w tą pułapkę, tak jak, tak jak przed chwilą powiedziałem. Ok, tyle jeżeli chodzi o te kwestie, powiedzmy, czysto formalno, fundamentalne i, i, i tak dalej. Przejdźmy może sobie do tego, jak wygląda sytuacja dla S and P tak od strony technicznej. Wydaje mi się, że tutaj raczej zbyt dużych zmian nie należałoby się doszukiwać względem tego, o czym rozmawialiśmy chociażby jeszcze, jeszcze w piątek. Tutaj w dalszym ciągu mamy ten kompozyt. Sesja piątkowa dosyć mocno nam tutaj porozjeżdżała, co prawda tę, tą strefę, bo no, ciężko tutaj mówić o jakimś balansowaniu w obrębach tego kompozytu, no ale mimo wszystko jakieś tam reakcje były na górne ograniczenie, później powrót, wyhamowanie, utrzymanie w tym kompozycie. Dodatkowo patrząc na, na przebieg sesji, sesji nocnej, to tutaj też widzimy próbę wyjścia nieudana, powrót, tutaj wcześniej też kilka razy, czy też raz się odbiliśmy, nieudane zejście na dolną bandę, reakcja, podchodzimy znowu wyżej, więc wygląda na to, że pomimo tego, że sesja piątkowa miała, miała charakter dosyć dużej zmienności, te, te, te ruchy były z całą pewnością nieco inne niż na przestrzeni poprzednich dni. Tak tutaj overnight przynosi nam niejako w dalszym ciągu potwierdzenie dla zasadności wykorzystywania tego kompozytu jako głównego punktu odniesienia dla dzisiejszej sesji. Stąd też właśnie ja, jeżeli chodzi o wyznaczanie głównych stref popytowych i podażowych dla, dla S and P, w dalszym ciągu bazuję właśnie na, na tym kompozycie. I tak górna, górna banda pięć, pięć, trzy, dziewięć, pięćdziesiąt, czyli pięć, pięć, czterdzieści, jeżeli chodzi o, o strefę podażową, główną strefę podażową, pięć, pięć, dwadzieścia, główna strefa popytowa dodatkowo w połączeniu z dolną bandą, jeżeli chodzi o value z poprzedniego tygodnia. I tak to mniej więcej by wyglądało, jeżeli chodzi o bazowy scenariusz. Tak, poruszamy się pomiędzy jednym punktem ograniczenia a drugim, podejście, próba wyjścia nieudana, powrót, Tutaj też mieliśmy podejście, zanegowanie ceny i w tym momencie jesteśmy w trakcie ruchu wzrostowego, czyli klasycznie balansujemy sobie pomiędzy jednym a drugim punktem, punktem odniesienia. I teraz co w przypadku wyjścia poza zakres tych, tych stref? No to standard, tak? Wychodzimy niżej, ruch spadkowy, e, główny target w okolicach górnej bandy kompozytu. Jest to cały czas ten sam kompozyt, na który zwracałem Wam uwagę już od dłuższego czasu. W dalszym ciągu nie mieliśmy do czynienia z zejściem i przetestowaniem go po, po tym, jak cena opuściła ten kompozyt, więc tutaj wciąż jest jakiś potencjał do tego, żeby zejść tam, przetestować, gdzieś tam nadbić ten H V L, lekki wzrost zmienności. No cały czas to samo, o czym, o czym mówię od kilku już ładnych sesji, tak. Szybkie zejście, przetestowanie tego kompozytu, biorąc pod uwagę fakt, że będziemy mieli do, tutaj do czynienia z zejściem poza low z poprzedniego tygodnia, zejściem poniżej H V L-u, no to tutaj i dodając do tego fakt, że implikowany zasięg dla dzisiejszej sesji, jego low, czy też ten minimum move min znajduje się trochę poniżej górnej bandy kompozytu, o którym przed chwilą mówiłem. Możemy mieć tutaj do czynienia z lekkim nadbiciem, tak? Większa zmienność, schodzimy w, ten, w to środowisko negatywnej gamy, jeżeli chodzi o rynek opcyjny, ten cały chain i takie nadbicie, wybronienie ceny gdzieś w okolicach move min, utrzymanie nad, nad tym kompozytem, o którym, o którym cały czas sobie mówimy i gdzieś tam powrót i próbę podejścia ponowne pod, pod okolice głównej strefy popytowej. Tak mniej więcej można by było próbować rozgrywać tą, tą dzisiejszą sesję, te, te okolice, czy też w przypadku zejścia poniżej główną strefę, głównej strefę popytową. Tak, lekkie przyspieszenie po przekroczeniu strefy neutralnej, testowanie kompozytu, powrót i, i próba podejścia ponownego pod główną strefę popytową. Wyjście nad, nad strefę podażową, główną strefę podażową, no to kontynuacja wzrostów, tak, tutaj w takim, w takim wypadku można by było spodziewać się próby podejścia pod Move Max, gdzieś tam testowania w, w, również górnej bandy, jeżeli chodzi o poprzedni tydzień. Tak jak tutaj mieliśmy zejście na dolną bandę, można mówić o jakimś próbie wybronienia tego, tak, w połączeniu z kompozytem, tak później podejście gdzieś w, w okolicy Move Max, górnej bandy, przeciwległej bandy, jeżeli chodzi o ten poprzedni tydzień, może nam przynieść reakcję i wówczas przy jakimś nieudanym, nieudanym wyjściu, zanegowaniu ceny na, na Move Max, wówczas ruch spadkowy z targetem na główną strefę, e, główną strefę podażową. I tak wydaje mi się, że mniej więcej należałoby podejść, jeżeli chodzi o plan na dzisiejszą sesję. Dodatkowo, no biorąc pod uwagę fakt, że sesja piątkowa miała dosyć spory zasięg, ta strefa value była dosyć mocno rozciągnięta, gdyby tutaj faktycznie, gdyby tutaj faktycznie udało nam się wrócić w objęcia tej strefy value bazujących na V WAP-ach z piątku i ta presja będzie utrzymywana, no to jakieś nadbicie tego Move Max, podejście pod Call Resistance zero D T, Gamma Wall zero D T i I, i tak jak mówię, lekkie nadbicie, przetestowanie tych górnych band i wówczas dopiero powrót poniżej move, move, move max i, i, i ten ruch spadkowy, o którym mówiliśmy sobie wcześniej w celu przetestowania ponownie głównej strefy podażowej. Także pomimo tego, że można będzie tutaj dosyć mm, aktywnie szukać e, setupów na zanegowanie ceny w okolicach strefy podażowej, tej, tej bazującej na Move Max, tak też z tyłu głowy trzeba mieć, że jest tutaj, będzie tutaj jakiś potencjał do tego, żeby podejść nieco wyżej i dopiero gdzieś tam w okolicach pięć, pięć, sześć, siedem e, może ten, ten impuls wzrostowy wyhamować. Także jeżeli będziecie próbowali rozgrywać e, jakieś setupy na negowanie, mm, e, negowanie ceny, jak chociażby F C T, to, to, to weźcie pod uwagę, żeby zbyt dużo prób tutaj sobie nie dawać. Jeżeli pierwszy setup nie wejdzie, poczekać na to, czy przypadkiem nie będziemy mieli do czynienia z podejściem wyżej, dopiero później powrót poniżej move, move max i, i ten impuls spadkowy w kierunku głównej strefy podażowej. Także tak mniej więcej bym to widział, jeżeli chodzi o sytuację stricte techniczną, no i ogólnie jeżeli chodzi o, o, dzisiejszy, o dzisiejsze przygotowanie. Dzisiaj bez Nasdaqa, tak jak wcześniej wspomniałem, ten tydzień jest dosyć specyficzny, nie chcę Wam tutaj jeszcze wrzucać przygotowania na instrument, który, na którym sam za dużo nie handluję. Nie czułbym się z tym komfortowo, szczególnie w takim tygodniu, dlatego też sam S and P, do Nasdaqa na pewno sobie wrócimy, jeżeli chodzi o, ten, o te przygotowania na początku tygodnia, w nowym tygodniu. No i co? To tyle. Dzięki za, dzięki za wysłuchanie dzisiejszego przygotowania. No, mam nadzieję, że jakoś, jakoś Wam pomogłem. Pamiętajcie o tym, o tej środzie, pamiętajcie o, o danych makro, które są też zaplanowane na dzisiaj. No i powodzenia w trakcie sesji i do usłyszenia niebawem.